Sylwia?
Tak.
A, cześć. No ładnie wyglądasz.
No to idź, mamo.
A gdzie mama?
No mama akurat musi się też zjawić w tym momencie.
To, dawaj mamę.
Proszę?
Daj mamę. Chciała zobaczyć.
Mamo, chodź tu. Mama też jest nastawiona na wideo
Nie.
Dzień dobry.
rozmowę.
Pozdrawiam mamę.
Witam. Witam.
Czekaj, mamo, o tak.
O, widzę, widzę. Widzę was obie. Wyglądacie?
Czy podobne jesteśmy?
Jesteście. Macie dużo, bardzo podobne i macie dużo światła, więc jesteście takie prześwietlone, fajne.
Podobne?
A masz kozy?
Mam.
Ile?
5. 5.
Oj, wrzuć kiedyś na Facebooka. Ja strasznie lubię kozy.
Wyrzucę. Moja Marysia też.
A kozy wchodzą do ciebie do mieszkania?
Nie. To nie jest wbrew pozorom patologia.
Dzień dobry.
Cześć Dominika. Przyjechałam ja do ciebie. Zawsze ty do mnie przyjeżdżasz. Jest mój syn Jędrek. Synek, pokaż się. Uwaga, Jędrek.
Cześć.
Jest Aleks.
Hej. Cześć.
Aleks.
Ale
W ogóle cię nie było widać. Chodź. <laughs> I Marta.
Dzień dobry.
Cześć dziewczyny.
Marta. Marta. Czego nie ogarniacie?
funkcji liniowej i obliczania współczynnika, jak się nazywa? Obliczania współczynnika kierunkowego funkcji liniowej.
O Jezu. Nie. To straszne.
Halo?
Cześć Michał. A gdzie Mikołaj brat?
Wołam Mikołaja. No idzie.
Już jak do kota.
Jest.
Cześć Mikołaj.
Dzień dobry.
Co robicie chłopaki? Tym dużo tam was jest?
Nie!
Czekaj. A co z tym graniem? Mieliście zaśpiewać, grać na gitarach. Sandra i Michał.
No, ale
A to białe to co? To jabłka? To białe?
Jabłka, do góry polewa czekoladowa i wiórki kokosowe.
A. Mniam.
Proszę bardzo.
<laughs> No miło nam, że się pani poczęstowała.
Pycha.
Ja może nie będę tak sama, ja Dość jest wszystkiego, dość można wszędzie.
Wszystkiego dość
Dość jest wszystkiego, w górę szlaban.
wszystkiego. Dość wszystkiego, dość
Dość jest wszystkiego, dość można wszędzie. Dość jest wszystkiego, w górę szlaban.
jest wszystkiego w górę.
Daryśka?
Tak, dzień dobry.
Cześć. Widzę cię, jakbyś była w czarno-białym filmie. Co tam? Co tam porabiasz? Ale uczysz się troszkę, czy nie dzisiaj?
Nie, dzisiaj nie. Ja całuję i ściskam.
Ja też cię całuję. Trzymaj się, Daryśka. Pa. Cześć, nie widzę cię.
Dzień dobry.
Cześć.
Jak tam pani noga? Bo tam pani chyba miała zabieg, tak?
Mogę ci pokazać, czekaj, kulę. Widzisz kulę?
A, no widzę, widzę.
No właśnie. Noga jest super, wiesz, tylko nie mogę obciążać jej przez 6 tygodni, czyli do końca lutego. Także chodzę o kulach, chodzę na rehabilitację, ale czuję się świetnie.
Aha. Mhm.
Cały czas zakuwasz, czy trochę luzu?
No, raczej zakuwam.
O, współczuję. No, aha.
Nie, nie jest tak źle, bo właściwie ja to lubię. To jest takie, no, moje hobby.
Ale jak lubisz. Pozdrów całą rodzinę.
Dobrze, to przekażę też rodzicom.
To trzymaj się i powodzenia w sesji.
No, dziękuję bardzo.
Trzymaj się, papa.
I życzę zdrowia.
Dzięki.
Dzień dobry.
Są czerwonouste.
Witam pani Chwileczkę, musimy włączyć kamerkę. Widzi nas pani?
O, dobra.
Oczywiście, że was widzę.
Chyba nie patrzyłam.
Ale jak jesteście wylaszczone.
Bo my dopiero wstałyśmy.
Proszę pani, my dopiero wstałyśmy. No pani Marylko, my za panią tak tęsknimy. Niech pani już wraca, bo już nie możemy wytrzymać.
No ja też bardzo.
Proszę pani,
Ja też bardzo tęsknię.
ja w ogóle już nie mam siły, nawet nie chodzę do szkoły. Znaczy chodzę do szkoły, ale już tak, wie pani, jak się przyzwyczaiłyśmy, no. My już zrobiłyśmy sobie swoją mapę, teraz pani pokażę.
No.
Każde miejsce jest zaznaczone, gdzie byłyśmy. No to weź jedną.
A czyj to pokój?
Dali.
No, jesteśmy u mnie. Pani zobaczy, to jest nasza mapa, to jest pani mapa tak naprawdę.
To jest mapa Polski?
Aha, no super.
I jesteśmy, każda miejscowość, gdzie byłyśmy, za panią. To jest mapa.
No to cała Polska, powiedziałabym.
No. To jest pani tak...
Trochę mało wschodu jest, prawda?
A najbliżej Śląsk, już musiałam wymienić szpilki.
A, ale mało jest zachodu też.
Takie cieniutkie.
Mało jest lubuskiego.
No nie ma nic, nie mamy nic.
Tu nie ma nic.
No.
No, zielonogórskie. Amatorka. A czyj to pokój taki ładny, czerwony?
Jesteśmy u moja mama właśnie przyszła.
A gdzie mama?
No. Moja?
Tak.
No jest tam, zajrzała.
Zajrzała tylko, ale poszła.
Z dziewczynkami.
Dzień dobry.
Mama?
Mama,
Mama.
No bardzo, mama młodziutka, naprawdę.
młodziutka mama.
Dziękuję pani, że pani jest taka tolerancyjna.
No jestem. Pani?
Pokaż, pokaż siostrę.
No gdzie? Ona siostra? Nie, proszę pani, ona ma karę. Ona się
Ona ma karę, nie może przekraczać progu pokoju.
Mama, posłuchaj, może się...
Nie, no a ile ma lat?
11.
Dzień dobry.
Cześć siostra. Jak masz na imię?
Alicja.
Alicjo, dopiero wstałaś?
Tak.
Ale jesteście śpiochy.
Na Facebooku
Pani. I tutaj
A, piękny.
pokazywałam to ze zdjęcia z koszulką.
Nie, dużo moich zdjęć. A to nigdy go nie widziałam.
No, ale no to ja się nie chwalę nim, ale ja go bardzo lubię, to mój ulubiony. <laughs> Powiedz, że to jest jak nie miałyśmy wspólnego zdjęcia.
Aha.
Przerobione, bo nie mieliśmy wspólnego zdjęcia.
Poduszka. Cześć, Sławku.
Dzień dobry, królowo.
A, <laughs> ja się też cieszę.
Jak miło widzieć. Ja nie wiedziałem, że to będzie wideo, bo bym się ładnie ogolił, ubrał garnitur, a tutaj
No <laughs> Bardzo ładnie wyglądasz, naprawdę.
z wzajemnością.
Widzę, a co to tam za kwiatki na szafie?
Maki te czerwone?
No?
Maki.
Maki.
Maki to czerwone.
Maki te czerwone. <laughs>
Jak się królowa czuje?
Królowa się czuje coraz lepiej. To znaczy tak naprawdę.
No, uśmiechnięta widać.
Halo? W poniedziałek ostatni egzamin, więc siedzę i się uczę.
No, ty jesteś pilna, porządna rodzina.
No dobrze, dobrze. Zaliczyłam już dwa egzaminy, które były ustne, więc to była masakra, bo ja nienawidzę ustnych egzaminów.
A przecież dobrze mówisz, ładnie.
Ale strasznie panikuję, jak mam odpowiadać tak ustnie, to o nie.
A. Cześć, Pawełku.
Dzień dobry, pani Marylo, dzień dobry. Bardzo się cieszę, że panią widzę.
Ja się też cieszę i że mogę ci, wiesz, osobiście podziękować za twoją pracę niesamowitą, wiesz. To jest tak wielka sprawa, co ty robisz.
Bardzo się cieszę. Wie pani co, tutaj jednak ten wpis pani bardzo pomógł i wzrosła też oglądalność strony, ludzie się interesują, pytają.
Tak? To świetnie.
Także no tutaj bardzo właśnie, bardzo dziękuję też za ten wpis, bo jakby ludzie też inaczej na tą stronę patrzą, nie?
Muszę się z wami pożegnać, bo jest kolejka. I ja myślę, że powtórzymy za jakiś czas. Bo to fajnie działa. Ja się nauczę obsługiwać i będziemy się łączyć.